Cześć! Dziś rozpracujemy diabelnie użyteczne słówko helst. Helst, jakkolwiek kojarzy się z angielskim piekłem hell, tak nie ma z nim wiele wspólnego. Wręcz przeciwnie. Słówkiem tym określamy coś przyjemnego i użytecznego, czyli dla nas najlepszego. Czyli po pierwsze primo, nasze preferencje, jak na przykład wtedy, kiedy ktoś pyta, kiedy może do nas wpaść. Hvornår må jeg komme på besøg? Helst på fredag. Kiedy mogę wpaść? Najlepiej w piątek. Piątek, piąteczek, piątunio. Albo gdy macie wszystkiego kompletnie dość i chcielibyście po prostu zostać sami. Jeg vil helst være alene nu. Chciałabym teraz zostać sama, gdy prawda jest zbyt bolesna. Jeg vil helst ikke vide det. Wolałabym tego nie wiedzieć. Albo gdy pytacie o to, jak w najlepszy sposób pomóc innym. Hvad vil du helst have jeg gør? Co chciałabyś najbardziej, żebym zrobił? Po drugie secundo, wybór jednej z kilku opcji. Kaffe eller te? Hvad vil du helst have? Kawa czy herbata? Co wolisz? I sugestie najsłuszniejszej z możliwych dróg. Lad ham helst ikke vente for længe. Lepiej nie każ mu czekać zbyt długo. Ale ten spryciarz mądrala helst lubi też towarzystwo. Czego? Kogo? Czyje? Jakie? Jakiekolwiek. Jakiekolwiek. Hvilken som helst. Det kan være en hvilken som helst seng. To może być jakiekolwiek łóżko. Na przykład w Ikei zapytanie o preferencje przy zakupie tego mebla. Ktokolwiek, kogokolwiek. Hvem som helst. Han siger, jeg må tage hvem som helst med. Mówi, że mogę zabrać kogokolwiek, na przykład na imprezę. Gdzie? Gdziekolwiek. Hvor som helst. Det kan være hvor som helst. Albo de kan være hvor som helst. Oni mogą być wszędzie. Na przykład bąbelki zagubione na wycieczce. Kiedykolwiek. Når som helst. Du er velkommen til at besøge os når som helst. Możesz wpaść kiedykolwiek tylko chcesz. Ktokolwiek, cokolwiek. Noget som helst, nogen som helst. Czy możemy coś dla Ciebie zrobić? Er der noget som helst, vi kan gøre for dig? Nic o tym nie wiesz? Du ved altså ikke noget som helst? Wyjątek od tej zależności? Żaden, żadna, czyli ingen som helst. Det gjorde ingen som helst forskel. To nie zrobiło żadnej różnicy. Teraz już nie macie żadnych wątpliwości. Ingen som helst tvivl om, jak powiedzieć, co wolicie, hvad vil I helst have i co jest dla Was najlepsze. Ja w każdym razie bardzo chciałem się tego od Was dowiedzieć. Jeg vil helst vide det. A tymczasem vi ses i do następnego razu.